Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Kolejnym odcinku na moim kanale, którego miało nie być. Nie był on zaplanowany, przynajmniej w najbliższym czasie. Kilka dni temu natknęłam się na program w telewizji, polski program, gdzie przedstawiane są polskie zabójczynie. I trafiłam akurat na dwa odcinki pod rząd, i właśnie sprawy z tych odcinków tak mnie zainteresowały. Że postanowiłam nagrać o nich podcast, abyście i wy mogli je poznać, jeśli oczywiście wcześniej o nich nie słyszeliście. Dzisiaj przedstawiam historię Katarzyny i Grzegorza T. z Wrocławia. Jest to wstrząsająca sprawa, ponieważ śmierć poniósł tylko jeden człowiek, a tak naprawdę ofiarami były dwie osoby. Jeśli chcesz dowiedzieć się, do czego doprowadziła manipulacja i współzależnienie, to zostań i posłuchaj. Znajdujemy się we Wrocławiu. To właśnie tutaj razem z mamą mieszka 38-letni Grzegorz T. Mężczyzna nie pracował, ale pomagał mamie w prowadzeniu stoiska z warzywami na wrocławskim targowisku. Grzegorz od jakiegoś czasu był sam. Był wcześniej żonaty, ale małżeństwo zakończyło się, bo mężczyzna miał problem z alkoholem. Żona postanowiła od niego odejść i razem z ich dzieckiem wyprowadziła się i złożyła pozew o rozwód. Jeszcze w trakcie trwania małżeństwa Grzegorz na jednym z czatów randkowych poznał mieszkającą w Bydgoszczy Katarzynę. Początkowo była to znajomość oparta tylko na pisaniu, ale gdy mężczyzna oficjalnie został znowu kawalerem, to postanowił się bardziej zaangażować i umówił się z Katarzyną na pierwsze spotkanie twarzą w twarz. Grzegorz był zauroczony. Na fotografiach kobieta wyglądała jak modelka. W dodatku wyraźnie zaznaczała to, że ma pieniądze, bo często wysyłała mu zdjęcia swoich drogich aut. Po weekendzie spędzonym z kobietą, Grzegorz zwierzał się matce, że chyba w końcu poznał tą jedyną. Był zafascynowany Katarzyną. Po spotkaniu z nią chodził wyraźnie zadowolony i rozanielony. Kobieta zrobiła na nim piorunujące wrażenie. Nie dość, że na żywo była dla niego jeszcze piękniejsza, to okazało się, że świetnie się ze sobą dogadują. 40-letnia Katarzyna mówiła Grzegorzowi, że ma wyższe wykształcenie i że z zawodu jest prawniczką. Ma za sobą dwa poważne związki, z których ma dwójkę dzieci: 18-letniego syna i 12-letnią córkę. Jest samotną matką, choć zapewnia, że radzi sobie świetnie. Przedstawia się Grzegorzowi jako kobieta przedsiębiorcza i zaradna. Ma milion pomysłów na biznes. Ostatni partner kobiety zginął w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Od tego momentu musiała mieszkać z dziećmi u swojej matki. Dodatkowo miała mieć chwilowe problemy finansowe z powodu byłego męża, który zostawił ją z długami, ale i to ją nie załamywało. Była gotowa na rozpoczęcie nowego życia u boku Grzegorza. Mężczyzna szybko postanowił związać się z Katarzyną na poważnie. Aby ułatwić im wspólną przyszłość, ściągnął kobietę razem z jej dziećmi do Wrocławia, by zamieszkali razem z nim i z jego matką. Mama Grzegorza nie miała o niczym pojęcia. Gdy Katarzyna z rodziną się wprowadzała, to była akurat we Francji. Po jakimś czasie dołączyła do nich również mama Kasi i ona też zamieszkiwała w domu Grzegorza. Początkowo wszystko układało się świetnie. Dzieci Katarzyny chodziły do szkoły i próbowały odnaleźć się w nowym środowisku. Sama Katarzyna nie podejmowała żadnej pracy i siedziała w domu. Grzegorz wiedział, że jego partnerka ma ciężką sytuację finansową. Miała na utrzymaniu dwójkę dzieci, matkę i jeszcze musiała spłacać długi swojego byłego męża. Grzegorz był zakochany, miał znowu rodzinę, nie czuł się samotny. Mama mężczyzny jednak była dość negatywnie nastawiona do związku syna. Nie dopuszczała do siebie myśli, że mógłby on ożenić się z Katarzyną. Nie podobało jej się to, że cała rodzina jest na utrzymaniu jej i jej syna. Zaczęła domyślać się, że nowa partnerka Grzegorza nie jest żadną bizneswoman i chce po prostu oskubać mężczyznę ze wszystkich jego pieniędzy. Podejrzenia kobiety potwierdził Olaf, syn Katarzyny. Chłopak często pomagał mamie Grzegorza w warzywniaku. Była to świetna opcja, by mógł sobie dorobić. Często również ze sobą rozmawiali. Kobieta pomału zdobywała jego zaufanie i Olaf zaczął jej się zwierzać. Niedługo później zdradził kobiecie niemal wszystkie sekrety swojej matki. Okazało się, że Katarzyna nie miała wcale wyższego wykształcenia. Na pewno nie była prawnikiem. Nie miała też żadnego biznesu, ani długów po zmarłym mężu. Wysyłała do Grzegorza zdjęcia przy autach, które tak naprawdę nigdy nie były jej. Kazała robić sobie zdjęcia Olafowi przy przypadkowo napotkanych ekskluzywnych samochodach, a później wysyłała je do mężczyzny, mówiąc, że to jej. Utrzymywała się głównie z rent czy z zasiłków lub z pieniędzy matki. Nigdy nigdzie nie pracowała. Mieszkała razem z dziećmi u swojej mamy, ale dostali eksmisję, bo zalegali z czynszem. Przez jakiś czas musieli koczować nawet na ogródkach działkowych. Poznanie Grzegorza i wyprowadzka do Wrocławia. Była dla nich prawdziwym wybawieniem. Olaf jasno mówił, że nie tęskni za goszczą, Tam była tylko bieda. Chłopak był mocno psychicznie uzależniony od swojej matki. Po przyjeździe do Wrocławia uczęszczał do szkoły średniej. Jednak ciężko mu było się zaklimatyzować. Miał duży problem z relacjami z rówieśnikami. Olaf był zaniedbany. Chodził cały czas w tych samych niepranych ciuchach. Koledzy wyraźnie dawali mu odczuć, że jest z innego świata. Że nie pasuje do nich. Miał tylko dwóch bliższych przyjaciół. Matka Grzegorza jeszcze bardziej była negatywnie nastawiona do Katarzyny po zwierzeniach Olafa. Wiedziała, że to cyniczna manipulantka, która jest cwana i dobrze wie, co robi. Domyślała się, że chce wyłudzić od Grzegorza jego mieszkanie. Kobieta nieraz starała się rozmawiać z synem, tłumaczyć mu, że Katarzyna podaje się za całkiem inną osobę niż jest w rzeczywistości ostrzegała go, że jest okłamywany. Jednak ten nie chciał wierzyć w słowa matki. Tłumaczył jej, że kobieta miała kiedyś pieniądze, ale teraz ma gorszy czas i musi się odbić. Przede wszystkim spłacić długi męża. Kochał Kasię i był pewien, że jest wobec niego szczera. Matka martwiła się o ich przyszłość. W końcu oboje nie mieli pracy. Nie mogła cały czas ich utrzymywać. Ich i dwójkę dzieci, i dodatkowo jeszcze matkę Katarzyny. Jednak ta sielanka nie trwała długo. Grzegorz z innego źródła dowiedział się, że to wszystko, co mówiła na temat Katarzyny jego matka, jest prawdą. Jego partnerka jest biedna, a w dodatku we wszystkim, co mówiła, go okłamywała. Jednak nie był to dla niego wystarczający powód, by się rozstać, aby odreagować, zaczął pić alkohol. Kłamstwa Kasi i jej brak pracy, popijanemu wzbudzał w nim jeszcze większą wściekłość. Wszczynał wtedy awantury, a czasami nawet i bójki. W tym związku panowała taka sinusoida. Gdy Grzegorz był trzeźwy, to było wspaniale. Wszystko było w porządku. A gdy tylko się upił, to atmosfera w domu była nie do wytrzymania. Zaczęło coraz częściej dochodzić do awantur. Grzegorz miał pretensję, że Katarzyna zwaliła mu się do domu z całą rodziną i teraz musi ich utrzymywać. Kobieta stale tłumaczyła się, że cały czas szuka pracy i nie chce brać byle czego. Za każdym razem, gdy para się kłóciła, w to w obronie matki stawał Olaf. Grzegorz kierował wtedy całą swoją złość w kierunku chłopaka i załatwiali jej problemy po męsku, na pięści. Olaf kilka razy wzywał policję. Miały odbywać się również procedury założenia rodzinie niebieskiej karty. Sąsiedzi często widzieli u osiemnastolatka podbite oko, czy siniaki, a nawet zatrapania na rękach. Podczas interwencji policji Katarzyna opowiadała funkcjonariuszom: O tym, że grzegorz po alkoholu staje się agresywny. Miała pokazywać im zarówno swoje obrażenia, jak i jej syna jednak nigdy nie chciała, by zostało wezwane pogotowie, by móc opatrzeć ich rany. Policja przyjeżdżała do ich domu aż siedem razy, jednak za każdym razem Katarzyna wycofywała skargę i nigdy nie składała oficjalnego doniesienia na swojego partnera. W końcu nie zawsze było źle. Bywały też te lepsze chwile, kiedy Grzegorz był trzeźwy. I ten dobry czas miał właśnie nadejść, bo Katarzyna poinformowała swojego partnera, że znalazła pracę w indykacji. Co prawda łączyło się to z tym, że miała czasami nocki lub kilkudniowe wyjazdy służbowe, ale Grzegorzowi to nie przeszkadzało, bo w końcu będą mieli dodatkowe pieniądze. Mężczyzna był szczęśliwy, myślał, że teraz wszystko się ułoży. Para w pełni szczęścia i w nadziei na lepsze życie postanawia się pobrać. 10 marca 2012 roku oficjalnie stają się małżeństwem. Jednak, jak można już się domyślać, to szczęście nie trwało długo. Grzegorz dowiaduje się, że jego już żona wcale nie pracuje w windykacji, nie ściga dłużników. Katarzyna miała tak naprawdę pracować w agencji towarzyskiej, miała być po prostu prostytutką. Na domie rozłego okazało się, że Katarzyna jest w ciąży. Grzegorz nie jest szczęśliwy, że niedługo zostanie ojcem, w końcu jaką miał pewność, że to jego dziecko, skoro kobieta wykonywała taki zawód, a nie inny. W domu zapanowała atmosfera awantur, bujek i gruźb. Grzegorz zapewniał Katarzynę, że jak tylko urodzi się dziecko, to zrobi test DNA na ojcostwo i jeśli okaże się, że to nie on jest ojcem, to wyrzuci ją i całą jej rodzinę na bruk. Tarzyna jednak była pewna, że nosi pod sercem dziecko swojego męża. Mówiła mu, że najważniejsze jest to, by dziecko było zdrowe i miało pełną rodzinę. Małżonkowie postanawiają dać sobie kolejną szansę. Na początku lipca decydują się wynająć wspólnie mieszkanie we Wrocławiu przy ulicy Kamiennej. Dzieci i matka Kasi zostały w domu u matki Grzegorza. Po jakimś czasie w mieszkaniu przy ulicy Kamiennej zamieszkała również koleżanka Katarzyny z agencji, Ania. Jednak nowe miejsce zamieszkania nie zmieniło starych nawyków. Para jak zwykle się kłóciła. Niemal dzień w dzień dochodziło do awantur. Katarzyna nieraz musiała dzwonić po Olafa, by ten obronił ją przed pijanym i wściekłym mężem. Grzegorz miał coraz większe problemy z piciem. Zaczął wpadać w ciągi alkoholowe. 27 września Grzegorz od rana pracował u mamy w warzywniaku. Przez cały dzień popijał alkohol. Po godzinie 18 był już pijany, więc zdecydował się wrócić do domu. Od progu wszczął kolejną awanturę. Katarzyna była już w zaawansowanej ciąży, źle się czuła. Nie miała siły na kłótnie z pijanym mężem. Napisała smsa do Olafa, by ten przyjechał, bo Grzegorz znowu się awanturuje. Chciałaby by Sen ją obronił. Około godziny 21.00 chłopak był już w mieszkaniu na kamiennej. Zastał tam awanturujące się małżeństwo. Grzegorz jeszcze bardziej zdenerwował się, gdy zobaczył Olafa. Zaczął szarpać pasierba i krzyczeć na niego, po czym wściekły wyszedł z mieszkania. Po 30 minutach wrócił z siatką, w której miał butelkę wódki. Szybko ją wypił i poszedł spać. Jednak pozorny spokój nie trwał długo. Grzegorz przebudził się i znowu zaczął się awanturować. Była to na tyle agresywna kłótnia, że w pewnym momencie zaczął się bić z Olafem. W obronie syna wkroczyła katarzyna, która próbowała odciągnąć męża od chłopaka. Jednak zaawansowana ciąża i postawna postura Grzegorza tego nie ułatwiały. Postanowiła więc rzucić się na niego od tyłu, pociągnęła go na siebie i zaczęła dusić. Zawołała syna, by ten złapał Grzegorza za ręce. Potem Olaf usiadł na mężczyźnie, by ten się nie szarpał, podczas gdy Katarzyna dusiła męża. Grzegorz padł na ziemię nieprzytomny. Olaf wpadł w szał. Nie wiedział, co ma robić. Chciał wezwać pogotowie, jednak matka mu kategorycznie zabroniła. Miała ku temu powód i uzasadnioną obawę. Otóż Katarzyna skrywała jeszcze jedną tajemnicę, o której nie wiedział ani Grzegorz, ani jego matka. Poprzedni partner kobiety Jacek, który był również ojcem jej córki, nie zginął tak naprawdę w nieszczęśliwym wypadku, chociaż można w sumie było tak to nazwać. Okazało się, że do jego śmierci przyłożyła się Katarzyna. Ponad 10 lat temu podczas jednej skłótni Mężczyzna miał nadziać się na nóż, który trzymała w ręku kobieta. Jacek wylądował w szpitalu, wszystko wskazywało na to, że się z tego wyliże, ale niestety wdała się sepsa i zmarł. Jego była żona, z którą był 14 lat w związku małżeńskim, mówiła, że w stosunku do niej nigdy nie był agresywny. W szpitalu miał nawet ostrzegać ją przed Katarzyną. Widać było, że bardzo się jej bał. Został wytoczony z tego powodu proces przeciwko Katarzynie w związku ze śmiercią Jacka. Jednak bydgoski sąd ustalił, że mężczyzna przypadkowo nadział się na nóż, który trzymała w ręku Kasia. Miała ona nożem skłonić Jacka do tego, by ten opuścił jej mieszkanie. Sąd stwierdził, że Kasia działała w obronie koniecznej i uniewinnił ją. Katarzyna miała więc realne obawy, by nie wzywać pogotowie i policji. Nie chciałaby stan Grzegorza w jakikolwiek sposób połączony ze śmiercią Jacka. Bała się, że zostanie to negatywnie ocenione. Kasia znalazła więc inne rozwiązanie tej sytuacji. Musiała dobić swojego męża. W tym celu stanęła mu z całej siły jedną nogą na gardle. Mężczyzna nie miał szans. Ten śmiertelny ucisk spowodował całkowite uduszenie. Po wszystkim Katarzyna z Olafem zdecydowali, że pójdą spać. Nie mieli jeszcze pomysłu na to, jak pozbędą się zwłok. Kasia myślała o tym, by zadzwonić do Ani, swojej współlokatorki, by ta załatwiła jakiś transport. Ale na razie nie miała siły o tym myśleć. Gdy Grzegorz leżał martwy na podłodze, to katarzyna rozwiązywała w łóżku krzyżówki. Następnego dnia Olaf pojechał do mieszkania matki mężczyzny i spakował w torbę młotek, siekierę i dwie piły. Później razem z matką pojechali do sklepu, kupili tam różne chemikalia do czyszczenia i folię malarską. Po powrocie do domu wyłożyli nią całe mieszkanie. Zwłoki Grzegorza również umieścili na folii. Zdecydowali, że najlepiej będzie rozczłonkować ciało, a następnie gdzieś się ukryć. Katarzyna jasno rozdzieliła zadania. Olaf miał ciąć, a ona zawijać każdą część w folię. Chłopak oddzielił od korpusu obie ręce, obie nogi i głowę. Każdą część Katarzyna zawijała w folię, a następnie pakowała do torby podróżnej. Rozczłonkowanie ciała zajęło im dwa dni. Matka z synem przez te dwa dni w obecności zwłok Grzegorza toczyła normalne życie. Wspólnie jedli, rozmawiali, spali. Jak gdyby nigdy nic. Katarzyna zdecydowała, że zwłoki przewiozą na drugi koniec miasta na osiedle złotniki we Wrocławiu. Zakopali je w zagajniku nad stawem. Katarzyna pamiętała, jak Grzegorz opowiadał jej, że lubił tam chodzić na spacery. Pierwsze szczątki przewozili autobusem, kolejne taksówką. Ciało mężczyzny znajdowało się w sześciu workach, w kolejnym, w siódmym znajdowały się rzeczy osobiste Grzegorza, takie jak ubrania, ale i telefon i laptop. Jeszcze tego samego dnia Katarzyna dla niepoznaki wysłała smsa do męża, w którym pytała się, gdzie jest, kiedy wróci, że szuka go policja, a rodzina odchodzi od zmysłów, bo się martwią. Kazała mu również jak najszybciej się odezwać. Katarzyna po tygodniu od wydarzeń, 4 października, złożyła oficjalne zawiadomienie na policji o zaginięciu Grzegorza. Przed policją udawała, wyraźnie zmartwioną i zaniepokojoną nagłym zniknięciem męża. Opisała wygląd Grzegorza, jego znaki szczególne, takie jak dwa tatuaże na obu przedramionach. Z jednej strony miał wytatuowane słońce, a z drugiej księżyc. Matka mężczyzny nabierała podejrzeń. Wiedziała, że coś złego musiało się stać. Katarzyna co chwilę zmieniała wersję wydarzeń. Raz mówiła, że pewnie gdzieś zabalował, że gdzieś śpi pijany i na pewno wróci. Innym razem mówiła, że z nim rozmawiała przez telefon, i że wszystko miało być w porządku i miał zaraz wrócić do domu. Wszystko to miało na celu jedynie przeciąganie w czasie, by nie doszło do ujawnienia, że to Katarzyna zabiła swojego męża. 21 października, miesiąc po zbrodni, w pobliżu Lasku Złotnickiego we Wrocławiu, przypadkowy spacerowicz znalazł ludzką nogę w worku na śmieci. Po przybyciu na miejsce policji. Okazało się, że niedaleko od tego miejsca pod ziemią są zakopane jeszcze dwa inne worki, w których znajdowało się rozczłonkowane ciało mężczyzny. Na przedramionach znalezionego ciała widoczne były tatuaże. Policja zdecydowała się przejrzeć swoją bazę osób zaginionych i to był strzał w dziesiątkę, ponieważ szybko po znakach szczególnych opisanych w zawiadomieniu doszli do tego, że odnaleźli właśnie ciało poszukiwanego od miesiąca Grzegorza T. Powodania genetycznych nie było już wątpliwości, że to on. Pierwsze co policja zrobiła, to przesłuchała najbliższych zamordowanego, jego matkę, a następnie Olafa. I Katarzynę, która była już w siódmym miesiącu ciąży. W trakcie przesłuchania żona i pasierb przyznali się do pozbawienia życia Grzegorza. Pozostałe szczątki ciała wskazał policji Olaf, który przyznał się do wszystkiego. Katarzyna wielokrotnie zmieniała wersję wydarzeń. Najpierw się przyznawała do zabójstwa, potem przyznawała się do spowodowania śmierci, ale nie do morderstwa. Olaf, przez to, że był tak silnie związany z matką, próbował całą winę wziąć na siebie. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec podejrzanych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Podczas składania wyjaśnień okazało się, że o wszystkim miała wiedzieć również współlokatorka Katarzyny, jej koleżanka Anna M., która widziała leżące w mieszkaniu ciało mężczyzny. Nie powiadomiła jednak organów ścigania, a podczas przesłuchania tłumaczyła się, że nie wie dlaczego tego nie zrobiła, a później po prostu nie chciała przypominać sobie tego widoku. Wobec niej również zostanie przeprowadzone postępowanie za niepowiadomienie organów ścigania. Grozi jej do trzech lat więzienia. Pomimo tego, że Katarzyna wysprzątała miejsce zbrodni i użyła specjalistycznych do tego środków, to śledczy w mieszkaniu zabezpieczyli liczne ślady krwi, zarówno w miejscu, w którym było rozczłonkowane ciało, ale i w miejscu, gdzie Olaf składał je w celu późniejszego wywiezienia. Krew była wszędzie w łazience, na drzwiach wejściowych Odkryto ją dopiero po użyciu luminolu. Zarówno Katarzyna, jak i Olaf. Zostali przebadani przez biegłych sądowych w zakresie psychiatrii. Orzekli, że kobieta w chwili dokonania morderstwa była w pełni poczytalna. Nie była to zbrodnia w tak zwanym afekcie. Katarzynę te określili jako osobę posiadającą psychopatyczną osobowość, mającą skłonność do oszukiwania i manipulacji, pozbawioną empatii i poczucia winy. Nie przejawiała uczuciowości wyższej, umniejszała swoją rolę w całym zajściu. U Olafa natomiast stwierdzono całkowite uzależnienie od matki. Jednoznacznie oceniono, że łączyła ich głęboka więź, ale nie wynikała ona z faktu łączącej ich miłości, a bardziej z tego, że kobieta manipulowała swoim synem, a on był po prostu bardzo podatny na tą manipulację. Prokurator w sprawie o zabójstwo Grzegorza T. wnioskował o karę 25 lat pozbawienia wolności dla Katarzyny i o 15 lat pozbawienia wolności dla Olafa. Sąd szybko ustalił na podstawie zebranego materiału dowodowego, że główną rolę w morderstwie miała Katarzyna. Wykorzystała ona uzależnienie od siebie swojego syna i zmanipulowała go, by ten pomógł jej w zabójstwie. Sąd jednak wziął pod uwagę okoliczności łagodzące, takie jak przemoc ze strony Grzegorza oraz naruszanie przez niego cielesności zarówno Katarzyny, jak i Olafa. Sąd przyjął jednak, że brakowało dowodów na to, by stwierdzić, że Katarzyna musiała działać w obronie koniecznej. Końcowe wyroki były łagodniejsze od tych, o które wnosił prokurator. Katarzyna została skazana na 15 lat pozbawienia wolności, a Olaf na 8. Nie znalazłam informacji na temat wyroku w sprawie Anny M., więc jeśli uda wam się znaleźć lub natkniecie się na taką informację, to proszę napiszcie w komentarzu. W tej sprawie to już wszystko, co przygotowałam dla Was. Przyznajcie, że jest to naprawdę wstrząsająca sprawa. Dla mnie relacja Grzegorza i Katarzyny była wręcz toksyczna. Nie potrafili ze sobą żyć, ale też. Nie potrafili się rozstać. Były awantury, potem było dobrze, a co gorsza, to zamiast mm, się rozstać, jakoś mm, pogodzić się z tym, że może jednak do siebie nie pasują, to biorą ślub. Dla katarzyny, przemoc ze strony męża nie stanowiła wystarczającego powodu, by się rozstać. Dla niej ta sfera emocjonalna nie była tak ważna jak strefa materialna. U boku Grzegorza miała spokój, bezpieczeństwo finansowe, nie musiała martwić się o pieniądze, dlatego na codzienne awantury przymykała oko. Nie wiem, co musiało w niej wtedy em, pęknąć, że zdecydowała się na zabójstwo Grzegorza. Jednak chyba najgorsza w tym wszystkim jest ta manipulacja ze strony Katarzyny wobec jej syna. Olaf był również ofiarą w tej sprawie i myślę, że tak samo dużą, jak i... Jak i Grzegorz, bo pomimo tego, że nie został on zamordowany, to pewnie w jakimś stopniu część jego umarła, bo mogę się tylko domyślać, jak ciężkie musi być życie z takimi wspomnieniami i z takim bagażem doświadczeń. W 2023 roku, kiedy nagrywam, to zarówno Katarzyna, jak i Olaf są już na wolności. Na świecie jest też dziecko, którego prawdopodobnie ojcem był Grzegorz. Mam nadzieję, że cała trójka w jakiś sposób ułożyła sobie życie. Przede wszystkim mam nadzieję, że dzieci Katarzyny jakoś sobie to życie ułożyło. Przeraża mnie fakt, że dorosły mężczyzna, bo w końcu Olaf w roku wydarzeń w 2012 roku miał już 18 lat i przeraża mnie to, że potrafił być tak zmanipulowany, tak uzależniony od matki, w taki bezrefleksyjny sposób wykonywał jej polecenia. No dla mnie to jest naprawdę okropne. Ciekawi mnie też, czemu policja nie namierzyła telefonu Grzegorza, skoro był zapakowany razem z laptopem w jednym z worków. Może Olaf z Katarzyną wyjęli z niego kartę? Nie wiem, ale właśnie myślałam nad tym. Dobra, to już wszystko na dzisiaj. Witam się z wami oficjalnie w nowym miesiącu. I zaczynamy kolejny kryminalny październik. Kolejny odcinek już w przyszłym tygodniu. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.